Droga, Die Strasse, The Way. Wszystko to jedno jest. Życie prowadzi gdzieś tam donikąd. Kręci się w kole. Samotnym być, czy wspólnie iść. Kiedy proste, radosne stanie się. W przestworza wznieść się, pofrunąć też niebezpieczne. Zbyt dużo widać naraz. Co robić? Biegać, uciekać, kochać, komu zaufać? Gdzie życia sens jest? Wciąż ziemia drży, pali pod nogami, nade mną niebo w chmurach. Czy naprawdę nie ma drogi do wyjścia z własnego więzienia? Wciąż wierzę, istnieje we mnie do nieba droga.